Cześć, witajcie z tej strony kanału jpkozak i witam was na kolejnym odcinku na tym kanale. A w dzisiejszym odcinku przedstawię wam top siedem niesamowitych rekordów w Brawl Stars. Numer siedem. Pucharki. Na pierwszym miejscu jest Vital Shark i wbił on na swoim koncie aż siedemdziesiąt sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt pucharków. Na szóstym miejscu maksymalny level w Brawl Stars. Jest to pięćsetny, wiadomo. Największy rekord na całym świecie, jeżeli chodzi o graczy, należy do Landiego B S. Jest to niemiecki youtuber i pierwsza osoba, która osiągnęła taki właśnie level. Numer pięć. Największą ilość monet na jednym koncie zdobył Lucas Brawl Stars, czyli zagraniczny youtuber, a dokładniej niemiecki youtuber, i on miał aż milion trzysta tysięcy golda na swoim koncie. Na jednym z jego filmów wydał aż sto tysięcy gemów na monety. No i jest to mega dużo golda na jednym koncie. No nie wiem, to kosztowało mega dużo forsy pewnie. Numer cztery. Czy zastanawialiście się kiedyś, ile można czasu wytrwać najwięcej na solo? Więc teraz wam powiem, spójrzcie tylko na to. Na solo można wytrwać aż trzynaście minut czternaście sekund. Tak, zobaczcie sami, oni tutaj grali tyle czasu i grali tutaj cały czas Meg, no i jak wiecie, tutaj Meg jak się używa ulta i wiecie, jak jej się skończy ten ult, to wtedy regeneruje jej się H P i w ogóle, i zobaczcie, tutaj jest specjalnie stworzona mapa do tego, no i cały czas się leczyli i również, y, tutaj respiły się te boty całe, które są na solo showdown, no i w ten sposób właśnie udało im się wytrwać tyle czasu w jednej grze na solo. Numer trzy. Rekord za największą ilość gemów na jednym koncie. I również pobił ją Lucas Brawl Stars i miał on na swoim koncie aż sto tysięcy gemów. Kosztowało go to około dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Numer dwa. Rekordowa liczba gwiazdek na nagrodzie wynosi sto sześćdziesiąt trzy gwiazdki. Oczywiście grali na specjalnie stworzonej mapie, byli dogadani między sobą, no i z tego co widziałem, jednej osobie udało się to wyrównać i zrobić sto sześćdziesiąt trzy gwiazdki, ale nikomu nie udało się tego rekordu pobić. No i numer jeden. Czy zastanawialiście się kiedyś, ile winów na swoim koncie ma jeden gracz na solo showdown? Jeżeli tak, to zobaczcie to. Jest to Shibanita i ma on aż czterdzieści trzy tysiące dwieście dwadzieścia winów na solo. Jest on numer jeden w tabeli, jeżeli chodzi o zwycięstwa na solo. Chociaż nie wiem, czy to nie jest jakieś fejkowe konto, ponieważ spójrzcie na to. Ma on tylko tysiąc pucharków aktualnie i najwięcej miał ich dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt cztery. Ale na drugim miejscu jest Marius Deus, który ma dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt zwycięstw na solo. I to już na pewno nie jest fejkowe konto, ponieważ widać, że tutaj jest to zwykły gracz i ma on prawie pięćdziesiąt tysięcy pucharków na swoim koncie. Na koniec tego filmu powiem od razu, że wzorowałem się na tych dwóch kanałach, oni nagrali podobne filmy i postanowiłem, że nagram coś podobnego dla was. No i jeżeli podobało wam się to zestawienie siedmiu rekordów w Brawl Stars, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, a my widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.